Mój 11. dzień w Warszawie był spokojny. Dzisiaj jest piątek, 22 marca 2024 roku. Mój 11. dzień w Warszawie był spokojny. W drugim z dzisiejszych wpisów podzielę się kilkoma swoimi doświadczeniami ze stolicy Polski. Około wpół do drugiej po południu postanowiłem szukać autobusu wycieczkowego obok dworca Warszawa Centralna, aby zobaczyć i zwiedzić całą Warszawę, ale okazało się, że wycieczka autobusowa musiałaby trwać przynajmniej 24 godziny, więc zrezygnowałem z tego planu. Około trzeciej po południu postanowiłem odwiedzić Muzeum Życia w PRL. Po zakupie sobie biletu przy wejściu muzeum musiałem nosić i okazywać przepustkę bez wezwania na prośbę sprzedawczyni biletów. Potem widziałem wiele ciekawych przedmiotów jak banknoty, magnetofony i paczki herbaty, które zostały wykorzystywane podczas życia w PRL. Poza takimi codziennymi rzeczami dom z kuchnią i sypialnią jest według mnie najbardziej interesującą częścią muzeum. W domu znajduje się czarno-biały telewizor, na którym ekranie wyświetlił stary polski program telewizyjny. Poza domem też jest kino, w którym znajduje się ekran wyświetlający w określonej kolejności kilka krótkich czarno-białych filmów pokazujących życie w PRL, w tym Spacerkiem po MDM i Jaka praca. W jednym z kątów muzeum znajduje się żółta budka telefoniczna z niebieskim telefonem. Około 10 wieczorem postanowiłem pójść do grobu nieznanego żołnierza, który wczorajszym wieczorem strzegli dwaj strażnicy stojący przed płonącym ogniem. Wydaje się jednym z najsłynniejszych warszawskich miejsc, które chciałem odwiedzić. Okazało się, że znajduje się na placu Piłsudskiego, do którego wcześniej już poszedłem bez zastanowienia się nad dokładną lokalizacją grobu. Zauważyłem, że w ogrodzie saskim znajduje się wiele rzeźb. Zrobiłem sobie filmik, na którym każda z tych rzeźb pojawiła się razem ze mną jednocześnie przez chwilę. Wczoraj był spokojny dzień, ponieważ poruszałem się w mniejszym pośpiechu i większym spokoju.